Cześć, witajcie, otóż dzisiaj kolejny film dla was na moim kanale z mapy Rolnicy z Kaminki. Więc w dzisiejszym filmie będziemy rozsiewać nawóz na tym polu. Więc ogólnie wsiadamy do ciągnika, włączamy sobie wałek. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy tutaj nie mamy ten... A, wałka niepodczepionego mieliśmy. Wałek niepodczepiony. Dobra, rozsiewamy nawóz. No jak widzicie, elegancio nam idzie to rozsiewanie tego nawozu. Dobra, tu wyłączymy, żeby nie marnować nawozu. Jak widzicie, elegancko to wygląda rozsiewanie tego nawozu tym naszym rozsiewaczem. No, objedziemy sobie tak w kółko, myślę, będzie też spoczko rozsiany nawóz. Jeśli jesteście nowi na moim kanale, zostawcie subskrypcję, łapeczkę i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami ogólnie. Więc cieszyłbym się bardzo, jakby każdy kto nowy, jeśli chce, zostawi ten dzwoneczek. No i jeśli chce, może zostawić jakiś pozytywny komentarz. Dobra. Podnosimy rozsiewacz. Tutaj wysialiśmy nawóz. Więc jedziemy jeszcze na jedno pole wysiać nawóz. Tam koło domu. Jak widzieliście na początku filmu, śnieg zaczął u nas padać, posypało, czekaliśmy, aż roztopnieje ten śnieg. Dopiero jak roztopniał śnieg, zaczęliśmy wysiewać ogólnie nawóz na polu. Ogólnie od razu na drugie pole. Tędy tutaj. Pierw rozsiejemy nawóz tutaj na tym polu.
Jak widzicie, już trochę rozsialiśmy tego nawozu na tym polu. Jak widzicie, sąsiad tutaj obok też rozsiewa nawóz na polu. Jak widzicie, już tu kończymy rozsiewać nawóz. Sąsiad też tu rozsiewa nawóz obok nas. My jedziemy teraz na drugie pole rozsiewać nawóz. Pojedziemy sobie, myślę, że tutaj tą drogą na pole koło domu rozsiać nawóz. Więc jak widzicie, kończymy tutaj rozsiewać nawóz. Dobra. Wyłączamy rozsiewacz i cofamy i zaraz jedziemy na pole koło domu. Tutaj sobie pojedziemy i pole mamy tutaj zaraz przy samym domu. Musimy tam też wysiać nawóz. Bo kurde, jak nie wysiejemy, to będzie lipa. Więc jedziemy od razu bezpośrednio na te pole. Dobrze, dojeżdżamy ogólnie na te pole tutaj. Tutaj te pole się znajduje. Dobra, rozsiewamy tutaj nawóz na tym polu. Jak widzicie, koło domu tu też musimy rozsiać nawóz. Samo się nie zrobię, jak to mówią. Już ogólnie powoli kończymy wysiewać ten nawóz. Ustawiliśmy dawkowanie na hektar. Dobra, wyłączamy. Więc tutaj ogólnie kończymy wysiewać ten nawóz na tym polu. Już mamy ogólnie wysiany na, powiedzmy, już na wszystkich polach. Mamy ogólnie 3 pole jak na razie. Dobra, cofamy sobie elegancko. I tutaj musimy jeszcze trochę wysiać tego nawozu. Dobra. Jedziemy do domu. Stawić rozsiewacz. Jak widzicie, nawozu zbytnio dużo nam nie poszło, jak na te 3 kawałki łącznie. Dobra, gasimy ciągnik. Idziemy zobaczyć do sąsiada, jak mu tam praca idzie na polu.
A sąsiad widzę, że już sieje nawet. Dobra, jak widzicie, sąsiad już sieje nawet zboże Amazoną. Zobaczcie. 60 daje dyma i sieje elegancko. Widzę, że Amazona dobrze się sprawuje jak na razie. Nic, żadnych awarii nie ma. Dobra, idę do siebie. Sąsiad niech sobie pracuje. Dobra, idę do siebie na gospodarstwo. Więc myślę, że w tym filmie z rozsiewania ogólnie to na tyle. Zostawcie subika, łapeczkę i dzwoneczkę i do następnego filmu. Trzymajcie się cieplutko. Elo mordeczki.